Cześć! W poprzednim filmie mówiłem, skąd się wzięły angielskie nazwy dni tygodnia. W tym odcinku chciałbym Ci przedstawić kilka idiomów, powiedzeń związanych z dniami tygodnia. Zapraszam. Zaczniemy od poniedziałku. Poniedziałek kojarzy się w pierwszej kolejności z Easter Monday, czyli z poniedziałkiem wielkanocnym. My w Polsce wtedy obchodzimy Śmigus Dyngus, czyli tak zwany Wet Monday. Oprócz tego z poniedziałkiem związany jest także Blue Monday, czyli rzekomo najbardziej depresyjny dzień w roku. Jest to trzeci poniedziałek stycznia. I jest także Cyber Monday, czyli poniedziałek występujący po amerykańskim święcie Dziękczynienia, kiedy to w sklepach pojawiają się już promocje świąteczne. Termin ten coraz częściej pojawia się w Polsce, zwłaszcza w okresie przedświątecznym, w reklamach. Przechodząc do wtorku, ulubionym wtorkiem wszystkich łacuchów będzie na pewno tak zwany Shrove Tuesday, czyli odpowiednik naszego tłustego czwartku. Jest to wtorek bezpośrednio przed początkiem Wielkiego Postu, gdzie wyjada się z szafek wszystko to, co nam pozostało. Ze wtorkiem związany jest także idiom a week from next Tuesday, czyli tydzień od następnego wtorku. Oznacza on odległy termin, który prawdopodobnie nigdy nie nadejdzie. Przechodząc dalej do środy, w chrześcijańskim kalendarzu dwiema najważniejszymi środami to Ash Wednesday, czyli środa popielcowa, i Good Wednesday, czyli Wielka Środa. Czwartek, czyli Thursday, zdaje się być wyjątkowo mało podatnym dniem, jeśli chodzi o idiomy, różne powiedzenia, ponieważ w zasadzie nie ma takich idiomów, powiedzeń związanych z tym akurat dniem. Także przechodząc do piątku, pierwsze, co przychodzi na myśl, to Casual Friday. Niektóre firmy wprowadzają te casualowe piątki. Są to dni, w których można przyjść ubrany nieco inaczej, niż nakazuje dress code. Zamiast koszuli, krawatu można przyjść w nieco lżejszym t-shircie lub zamiast garsonki można przyjść w bardziej codziennej sukience. Z piątkiem związane jest również takie powiedzenie, skrót T G I F, czyli Thanks God It's Friday. Kiedy w piątek po południu wchodzimy do domu, zaczyna się weekend i mówimy: dzięki Bogu jest już piątek. T G I F, Thanks God It's Friday. Jeśli chodzi o sobotę, można spotkać termin Working Saturday, czyli nasz polski odpowiednik to po prostu pracująca sobota. I przechodząc do niedzieli, w wielu tradycjach jest to najważniejszy dzień tygodnia.
Jest to zazwyczaj dzień poświęcony odpoczynkowi, leniuchowaniu. No i nie bez przyczyny mamy powiedzenie A Sunday well spent is a week of content, czyli niedziela dobrze spędzona jest gwarancją szczęścia, zadowolenia w przyszłym tygodniu. Ze słowem Sunday związane jest także Sunday best, czyli jest to określenie na najlepszy wyjściowy strój. Na przykład remember to wear Sunday best, czyli pamiętaj, żeby się dobrze, najlepiej ubrać. I co ciekawe, w Wielkiej Brytanii istnieją terminy identyczne z naszymi, jeśli chodzi o niedzielę i o Sunday. Na przykład o kimś, kto słabo jeździ samochodem, po w Polsce powiemy niedzielny kierowca. W Anglii tak samo. He's a Sunday driver. W tym filmiku to wszystko. Daj znać w komentarzu, który idiom najbardziej się spodobał lub który idiom Cię zaskoczył. Postaraj się zapamiętać te idiomy i ich używać. Pozdrawiam. Cześć!